No i cały spawn od dołu tak już normalnie prezentuje się, słuchajcie. No tak, no jest ogromny, jest jednak ogromny, jest widać tą, widać tą wielkość tego spawna. Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym odcinku z serwera EasyLife. Słuchajcie, jesteśmy aktualnie przy nowym spawnie. Myślę, że osoby, które grają na co dzień na serwerze, wiedzą już, że to jest nowy spawn, aczkolwiek nie było jeszcze żadnego filmu na YouTubie tutaj z mojej strony, żeby wam pokazywał ten nowy spawn, a może nie każdy go jeszcze widział, bo są ludzie, którzy na przykład mają przerwę od EasyLife'a i tak dalej. Ogólnie pokażę wam się teraz takie screeny, jak wygląda teraz aktualnie całe centrum na ładnych shaderach, w ogóle ładnie wyrenderowane z całym, jakby w całej okazałości, tak, bo u mnie teraz na odcinku niestety ten rendering nie sięga jakby całego miasta, tam widzę ktoś latał, prawdopodobnie ktoś z administracji, ale mniejsza. E, niestety nie sięga całego miasta, dlatego ja wam będę po kawałeczku pokazywał, aczkolwiek pokażą się wam fajne screeny, jak to wygląda wszystko na pełnym renderingu, już na jakby w całej okazałości. A myślę, że wygląda naprawdę fajnie, dlatego że no w końcu to wszystko wygląda jak, słuchajcie, jak centrum, tak? Może bez y, zbędnego przedłużania, słuchajcie, mamy dwa główne budynki, czyli budynek spawna. E, po lewej stronie widzicie urząd, czyli tam widzicie rendering mi nie sięga, tu jest szpital. E, ten cały sterowiec został przeniesiony, e, no dosyć wyżej, dosyć sporo wyżej tak naprawdę, jak widzicie. E, dużo osób się pytało, jakich shaderów używam, więc wam teraz na szybko pokażę. To są CUDA Shaders V sześć pięć pięć sześć. E, więc jeżeli ktoś e, się pyta o shadery, no to shadery ma, a e, texture pack to jest chyba Faithful zwykły, więc e, tak to wygląda, słuchajcie. E, no i jeszcze raz przepraszam, jakbym miał jakieś ścinki, może nie, to, nie tyle co ścinki, ale jakieś przymulenia F P S-ów, dlatego że jednak no e, mapa jest dosyć wymagająca, e, sama gra jest zresztą wymagająca i po prostu shadery jeszcze to wszystko e, dodatkowo, słuchajcie, dobijają. No więc tak, mamy cały budynek spawna, może przelećmy sobie tutaj go dookoła. On jest jeszcze nieskończony, on będzie jeszcze wykańczany. Nie chcę też walnąć głupot, bo nie wiem, co tam chłopaki planują w nim zrobić, aczkolwiek, aczkolwiek mogę wam chyba co nieco zdradzić. No i co? Mamy tutaj spawna, tak? Mamy spawna. Tu będzie troszeczkę, troszeczkę ciemno tutaj będzie. Um, sorry, jakby było czat widać, bo no tak jest po prostu lepiej. Aktualnie coś tam gracze są na serwerze, więc sobie piszą w tle. Ale to mniejsza o to. Tutaj jest nowy resp, tutaj są teraz skrzynki e, dla e, biednych, czyli tam Caritas, możecie tutaj wrzucać różne rzeczy i potem ludzie nowi, na przykład gracze, mogą sobie to wyciągać. E, no i tak wygląda spawn, tu są jakieś, e, jakieś kurcze, słuchajcie, komendy, inne takie pierdoły. E, tam jest regulamin, no i spawn wygląda tak, na shaderach jest tutaj strasznie ciemno, bez shaderów to wygląda troszeczkę lepiej tutaj w środku, ale to dlatego, że shadery są po prostu takie ciemne.
Tu jest zejście do administracji, słuchajcie. E, na razie wygląda to tak. E, nie wiem, czy nie będziemy przebudowywać tego tutaj, mm, e, tego tutaj kryształu, ale zobaczymy. Nie wiem, można chyba tak to nazwać. E, no i mamy tutaj, e, mamy tutaj oczywiście e, trzech, e, czterech właściwie liderów jest, pięciu właściwie liderów. Tu z tej strony jest trzech, z tej strony jest dwóch. No i mamy tutaj oczywiście ordynatorkę Kalę, mamy tutaj komendanta Dobekowskiego, mamy tutaj Plokinsonka jako premiera, e, mamy Infernusa jako inspektora i mamy Riskiego jako redaktora naczelnego, więc mamy pięciu liderów, pięciu frakcji. Na środku mamy moderatorów i administrację, tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj mamy zielonych, czyli budowniczych, tak to wygląda, słuchajcie, tam fajny, fajne słoneczko świeci. No i tutaj z boku se stoję ja i tutaj stoi Agem i tu jest jeszcze chyba wolne miejsce, bo tu jest miejsce technika, także tutaj może ktoś kiedyś będzie stał, zobaczymy. Aktualnie jest wolne. E, słuchajcie, no i tak to wygląda, jeśli chodzi od środka. Może ja sobie troszeczkę e, speeda zmniejszę, dlatego że jestem aktualnie w budynku, żeby tutaj nie latać aż tak szybko. E, no i słuchajcie, dobra, zrobimy sobie oczywiście time set na przykład trzy tysiące, żeby było, kurczę, e, tutaj e, jasno. No i tutaj mamy oczywiście wyjście ze spawna, mamy komendę skacz i możemy sobie tutaj polecieć, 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 pyk. E, I znajdujemy się teraz na dole i widzę, że ktoś z nami chyba tutaj poleciał. Kto tu przyleciał, bo nie widzę? E, Daskław tu przyleciał, dobra. Co my tutaj mamy? Mamy drzewko życia, e, tak to się nazywa. E, no i mamy tutaj administrację powypisaną na, e, na, na, na tym drzewku i tak dalej. Każdy z administracji się może tutaj wpisać. Takie o drzewko, które już powstało jakiś e, chyba bodajże dłuższy czas e, temu, słuchajcie. Generalnie spawn jest bardzo rozległy, jak widzicie. Na dole jest też bardzo, bardzo dużo e, miejsca. Na, zaraz tam sobie pójdziemy. Oblećmy sobie wszystko dookoła tutaj. Tam jeszcze będą pokoje dla administracji. W ogóle bardzo podoba mi się tutaj te klimatyczne miejsce. O, tutaj ktoś stoi, stary skipera, pozdrawiamy. To jeszcze w ogóle za czasów e, streama z otwarcia, więc ja pozwolę sobie y, usunąć tego, z tego skina, bo po prostu, żeby on tutaj nam nie zajmował e, miejsca, ramu i tak dalej, po prostu, bo jest tutaj y, zbędny, e, że tak powiem. No ale mamy tutaj taki fajny piecyk, mamy tutaj coś takiego, takie z kamieni, jakieś półeczki, coś takiego. Y, możemy sobie, słuchajcie, tutaj usiąść, posiedzieć, proszę bardzo. E, no i co? No i jest fajnie, tutaj ogólnie ze znajomymi można sobie pohandlować, można sobie posiedzieć, można sobie tam różne rzeczy porobić. E, myślę, że naprawdę fajnie to wyszło. Jest tutaj więcej takich ławeczek jakiś, em, tutaj jakieś takie chyba pseudofontanny to chyba są, tak mi się wydaje, tak to wygląda.
No i dobra, i mamy tutaj też coś takiego jak wejście do skupu, tylko z której strony był ten skup? Chyba tutaj można wejść. Tu mamy taką, można powiedzieć, na razie mini muzeum pojazdów, można tak to nazwać. Mamy bardzo fajny samolot. Nie chcę strzelać, co to jest za samolot, bo, bo powiem wam, że po kształcie to ciężko mi jest się zorientować. Wiem, że to jest samolot na pewno z okresu drugiej wojny światowej, możliwe, że to jest jakiś Spitfire albo... Albo nie wiem, Messerschmitt to to chyba nie jest, to jest chyba Spitfire, wydaje mi się, ale nie jestem pewien, mogę się mylić, to może jak ktoś, jak ktoś ogarnia, co to jest za samolot, to możecie napisać, nie? Chyba że tutaj gdzieś jest może jakaś tabliczka, co to jest za samolot, ale chyba, chyba nie ma na czym się wzorowano, chyba nie ma, także coś takiego. No i mamy tutaj oczywiście jedną z ważniejszych rzeczy na spawnie, czyli tu są na razie bankomaty, to nie, o właśnie, skup, nowy skup, to wam chciałem pokazać, jest nowy skup, eee, no łatwiej było się dostać na warp skup po prostu niż tego szukać, ale mamy skup. E, możecie sobie teraz jakby tutaj sprzedawać różne itemy, oczywiście polecam bardziej handel z graczami, aczkolwiek tutaj możecie też również sobie przyjść i w tym skupie jak najbardziej pohandlować, znaczy posprzedawać swoje itemy. Jest parę tych rzeczy dostępnych, jak widzicie. Jest troszeczkę więcej rzeczy dostępnych niż było, ceny są praktycznie takie same, um, więc takie jakie były, więc myślę, że chyba, chyba tylko niektóre się zmieniły, myślę, że nawet spoczko, ale i tak polecam bardziej handel jednak z graczami. To jest tak naprawdę tak, że jak ktoś by potrzebował szybko kasy, no to sobie przychodzi do skupu, sprzedaje, no i, i ma kaskę, nie? Tak to wygląda. Tu jest, mamy wyjście od głównej ulicy spawna, no i cały spawn od dołu tak już normalnie prezentuje się, słuchajcie. No tak, no jest ogromny, jest jednak ogromny, jest widać tą, widać tą wielkość tego spawna w ogóle, tego całego centrum, widać y, ogromną w ogóle y, ten. Urzędu nam, wam na razie nie będę pokazywał w tym odcinku, dlatego że to jest y, jakby poświęcony, mm, poświęcony, słuchajcie, odcinek głównie e, właśnie na sam spawn. No i mogę wam ewentualnie centrum, słuchajcie, pokazać, możemy polatać. Mamy tutaj między innymi wieżowiec z Warszawy, to jest konkretnie Złota czterdzieści cztery. Ciekawostką jest to, że na samej górze tego wieżowca Robert Lewandowski ma kupiony apartament, który kosztował bodajże siedem milionów złotych, ale nie jestem w stanie wam teraz dokładnie tego powiedzieć, więc mogę się mylić. Coś tam słyszałem, że chyba około siedmiu milionów, więc no tani na pewno nie był, nie? No ale wiadomo, że jak ktoś ma kasę, no to, no to ma, ma prawo sobie coś takiego kupić, nie? No i mamy tutaj oczywiście tych wieżowców dosyć sporo, dosyć sporo. Nareszcie widać, że jest to, słuchajcie, yy, nareszcie widać, że jest to centrum miasta, tak? Bo mamy tutaj po prostu jest wieżowiec za wieżowcem, po prostu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, no z dziesięć tych wieżowców tu będzie, jak nie więcej nawet, jak widzicie, więc naprawdę fajnie to wygląda. Um, fajnie to wygląda i podobają mi się, podobają mi się te napisy na tych, na tych, słuchajcie, Na tych hotelach, na tych ogólnie, na tych firmach, na tych ogólnie, e, słuchajcie, wieżowcach. E, mamy tutaj jakiś napis, tu mamy C E, C E A R F C, czyli Rockefeller Company prawdopodobnie. E, tutaj był fajny napis, o, kocham E L dwa, to też mi się bardzo fajnie, bardzo, bardzo mi się to podoba. E, fajna, fajna sprawa, jest to zrobione na tylnej ścianie e, wieżowca na spawnie. E, no i słuchajcie, kolejną sprawą, taką może ja to wyłączę, żeby tutaj nie spamić, taką ciekawostką jest to, że ten wieżowiec jest największym, największą budowlą na serwerze, w sensie spawn jest najwyższą budowlą z serwera, ma on konkretnie dwieście pięćdziesiąt sześć bloków wysokości. Jak widzicie, nie mogę już tutaj nic zbudować, tutaj mogę normalnie, ale już tutaj wyżej no nic nie postawię, po prostu gra nie pozwala mi na coś takiego, bo, e, bo się limit bloków skończył, więc naprawdę chłopaki to wyliczyli co do, co do jednego bloku, to jest wszystko wyliczone, to nie jest tak, że to było budowane tak na hajla bajla, tylko to jest wszystko wyliczone e, i to robi dlatego też fajne wrażenie. No, także tak to, słuchajcie, wygląda. E, I P oczywiście na serwer macie w opisie, zapraszam serdecznie, możecie, możecie sobie wpaść i pograć z nami. Czy tutaj coś jest za tą ścianą ukrytego? Nie, bo Patryk tak stoi tutaj blisko, jakby coś tam było, ale jednak nie ma. E, także zapraszam serdecznie, I P macie oczywiście w opisie, e, easylife dwa kropka kropka p l, zapraszam również do rejestracji na forum, słuchajcie. Em, no i co? No i tyle, no. Zapraszam na EasyLife'a, no, tyle. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić łapeczkę w górę, możecie napisać komentarz, jak wam się nowy spawn podoba i trzymajcie się i pa pa!